Z barometru perspektyw zatrudnienia na trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku możemy się dowiedzieć najbardziej tego, że wreszcie nad Wisłę zawitał optymizm, jeśli chodzi o, o rynek pracy, bo pierwsza połowa dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku była podsiana dużą niepewnością i wręcz pesymizmem, jeśli chodzi o plany pracodawców działających na naszym rynku. Trzeci kwartał to jest powiew optymizmu i dosyć optymistyczne plany polskich pracodawców. Prognoza plus dwanaście procent wskazuje na to, że ofert pracy będzie w trzecim kwartale coraz więcej. Moim zdaniem zdecydowanie nie grozi nam bezrobocie, wzrost duży bezrobocia w najbliższym czasie. Polska jest nadal bardzo atrakcyjnym krajem pod kątem inwestycji. Plany, jak się patrzy na szerszy kontekst geograficzny, te prognozy zatrudnienia są dużo bardziej pozytywne niż w Polsce, a pamiętajmy jeszcze, że Polska nadal jest krajem o relatywnie niskim poziomie wynagrodzeń, więc tutaj kolejne inwestycje będą napływały. Zresztą polscy kandydaci, polscy pracownicy są bardzo cenieni na świecie. Liczymy na dalszy optymizm i raczej nie grozi nam bardzo dynamiczny wzrost bezrobocia, z tego względu, że będą do Polski spływały nowe inwestycje, więc będą pojawiały się nowe miejsca pracy. Obecni pracodawcy, tak jak widać po barometrze perspektyw zatrudnienia, też mają plany pozytywne. Myślę, że kandydaci mogą czuć się spokojnie. Branże, które na pewno z optymizmem powinny patrzeć w przód, to są branże związane z szeroko pojętą technologią, także I T, branża telekomunikacyjna także ma dosyć duże plany zatrudnienia, jeśli chodzi o trzeci kwartał. To ma związek oczywiście z wielkimi inwestycjami informatycznymi chociażby w naszym kraju. Jeśli chodzi o sektory, gdzie nie będzie albo może nie być aż tak optymistycznie, to oczywiście sektory, które są bardzo nieodporne na wahania koniunktury. Mówię tu o automotywie, logistyce, trochę w mniejszej skali, ale także produkcji przemysłowej. Także technologia szeroko pojęta będzie bardzo mocna. Po korekcie takiej pokowidowej i dosyć dużych redukcjach w tej branży I T tech znowu wracamy do trendu wzrostowego. Natomiast standardowo od wielu, wielu lat automotive i transport, logistyka to są branże, które są takim papierkiem lakmusowym koniunktury i niestety ze spadkiem koniunktury zapotrzebowanie na pracowników w tych sektorach spada. Przy wzroście koniunktury oczywiście automatycznie rośnie. Dobra sytuacja na polskim rynku pracy wynika z tego, że mamy dostęp do wykwalifikowanej kadry za relatywnie niskie pieniądze w porównaniu do rynków chociażby Europy Zachodniej czy Stanów Zjednoczonych. Napływają też do naszego kraju cały czas nowe inwestycje, stąd też taka pozytywna sytuacja. Uważam, że jeszcze możemy być przygotowani na większy optymizm z tego względu, że Prognoza zatrudnienia w Polsce na trzeci kwartał wynosząca dwanaście procent jest raczej poniżej średniej w regionie E M E A. W Holandii czy w Wielkiej Brytanii te prognozy są dużo wyższe, a biorąc pod uwagę różnicę w koszcie zatrudnienia w Polsce i w tych krajach, powinniśmy nadal powalczyć o pozyskanie biznesu, który jest realizowany w tych krajach, więc myślę, że potencjał do wzrostu w kolejnych okresach nadal jest duży.